Dzień dobry, dzień dobry. Witam, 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 witam serdecznie. O, dzień dobry. Irenia i Komputronik, witam was bardzo serdecznie, moi mili. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Dajcie mi znać, czy mnie słychać, czy mnie nie słychać, bo tak ja coś mówię, nie wiem, czy coś słychać, czy nie słychać. Halo, dzień dobry, dzień dobry. Jak mam ściszyć, to mówcie, będę mówił ciszej. Słychać, dobrze. Renia dała łapkę, że słychać. Dziękuję, Reniu, dziękuję. Dzień dobry, moi mili. Słuchajcie, jest piękna pogoda. Niedziela była mega gorąca. Poniedziałek to się zrobiła taka kaszana, że się w pale nie mieści. Do tego w poniedziałek miałem ogień w szopie, dajcie spokój, nie? Dużo by tu mówić, nie? A dzisiaj proszę. O, siema, cześć, Płazuwa, pozdrawiam. No i pięknie, no. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Cieszę się, że wpadliście. Może ściszę troszkę muzykę, żeby nie było. O, ktoś tu motorem przejeżdża. Dzień dobry, dzień dobry. Opowiadajcie, jak tam weekend wam uciekł. Albo o, jak wam poniedziałek uciekł. Renia, ty pierwsza poproszę jako kobieta. Powiedz mi, co w poniedziałek robiłaś ciekawego? Siemano, siemano, dzień dobry. Będziecie po kolei mi odpowiadać na pytania. Co robiliście w poniedziałek? Co wy na ten temat sądzicie? Moi mili? Dzień dobry. Desde Mexico, Boże Święty. Boże, mówcie do mnie po polsku. Dzień dobry, moi mili, dzień dobry. O, wiecie co? Ubrałbym... Miałam wspaniały... O, a co tam? Co się takiego stało, droga Reniu? Że miałaś taki wspaniały poniedziałek? Saldo, o matko, piszcie do mnie po polsku. Wiecie co? Może włożę okulary. O, ale teraz jest Ameryka, nie? Teraz to ja was widzę wszystko. Renia twierdzi, że miała wspaniały poniedziałek. A kto tam?
A co tam takiego specjalnego działo się, Reniu, że taki wspaniały był? Dla mnie na przykład ogień w szopie. <laughs> Ogień w szopie. Nauczyliście się ode mnie i teraz wszyscy gadacie ogień w szopie. <laughs> No to i pięknie, no. Skoro był ogień w szopie, no to najważniejsze. Ale w sensie pozytywnie czy negatywnie? Ktoś miał kupę w poniedziałek. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Ubrałem okulary, żeby móc tu cokolwiek zobaczyć. O, Kajen, siema. Renia twierdzi, że ogień w szopie był w poniedziałek. No i bardzo dobrze, no te, ale pozytywnie czy jakoś negatywnie? Jak to oceniasz? Że łapka w górę, że fajnie było, tak? Sorry, de Mexico, gusta cen, Boże, piszcie po polsku, moi mili. Ja nie mam możliwości sobie tutaj tłumaczyć. Siki, matko. Siema, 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 dzień dobry. O matko, 46 osób, słuchajcie. A, bo ubrałem okulary, to teraz bardziej inteligentnie wyglądam, tak? No i kto tam jeszcze opowie, jak tam mu poniedziałek minął? Panowie i moi mili. O, dzień dobry, Haniu, witam ciebie. W ogóle was wszystkich witam, cieszę się, że jesteście. Albo to, a, bo to słońce tutaj tak, czekajcie. W ogóle jakaś tak, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, czy mnie źle słychać. To był najpiękniejszy dzień. O, no proszę. Ale co? Co się takiego stało, Reniu, że był najpiękniejszy dzień w życiu? W szkole dobrze poszło, czy jak to? O, Gusto, siema, dzień dobry, dzień dobry. Witam was, moi mili. Witam, cały czas będę się z wami witał, bo cały czas jest was coraz więcej. Wymieniacie się, siema. No, jest, skoro było bardzo ładnie, pomimo że była bardzo kiepska pogoda, słuchajcie, tu w Koszalinie cały czas padało. Niestety. O, z Niemiec! Deutschland, Deutschland über alles. Muszę się wbić w wolno ten. Z Niemiec, ja, natürlich. Ja. <laughs> Dobra, nie będę sobie żartował, tak? To nie jest twoja wina, że mieszkasz w Niemczech. Mój dziadek umarł. Łomatko. No czas, no ja te, no wiem, domyślam się, że to jest to cios dla każdego, jak umrze ktoś bardzo bliski. Gusto, ja wiem, to nie jest twoja wina, że ty mieszkasz w Niemczech. <laughs> No, dobra, bo to idzie w złą stronę i to z mojej winy, słuchaj. Wiecie co, ja jestem takim hipokrytą, takim typowym <laughs> Jestem typowym polskim hipokrytą, bo mówię, że tak nie lubię tych Niemców, nie? Ale idę do Lidla. Znaczy niemieckich samochodów też nie lubię. Tu jest masakra. Co się stało? No mów. Co tam się dzieje w tych zniemcowanych Niemcach? <laughs> No i raz kumpla spotkałem. O tam jem. Smacznego, drogi kolego, smacznego. Raz kumpla spotkałem, słuchajcie, w Lidlu <laughs> i mówię, ile chcesz za milczenie, <laughs> żeby się nie wydało. A, lepiej Niemcy niż, no, zresztą ciężki temat. O, słuchajcie, 5,69 benzyna i diesel 5,70. Jest fajnie, naprawdę jest spoko. A ostatnio tankowałem diesla, wiecie za ile? Za 5,20. Chciałem już normalnie, sobie myślę, będę lał na siedzenia, nie? Żeby zaoszczędzić. Tak, a ja. Już byłem skłonny to <laughs> zrobić. Już byłem skłonny to zrobić, naprawdę. Na dojrzałego. Łomatko, infantylny. Przepraszam, drogi MK, napisz mi, co to znaczy infantylny, bo niestety nie mogę teraz sobie tego poszukać. Co to znaczy? Że co, że taki, nie wiem, niedojrzały? Czy jak to wygląda? A to, że ja wyglądam na dorosłego człowieka, mój starszy brat mnie denerwuje. O matko! Ja z moim bratem też miałem, słuchajcie, jak byliśmy młodzi, mieliśmy przeprawę, ale jak już teraz jesteśmy dorośli, to już jest troszkę inaczej, wiecie? Łomatko, co się działo, słuchajcie, więc tym się nie martw. Haniu, nie martw się tym, że się kłócicie, że... Znaczy, nie martw się. Niestety tak już chyba będzie, jakiś tam konflikt zawsze jest. Nie wiem, na czym to polega, ale u mnie było to samo, tak? Zawsze były jakieś bijatyki, że coś tam. Siema, Katiu. Cześć, Katiu. No. Więc, no niestety, no ja wam nic na to nie poradzę, to chyba tak już musi być. Jakiś konflikt, wiesz, że on jest starszy, ty jesteś młodsza, on by chciał tobą bardziej rządzić, coś takiego. No niestety, to tak chyba musi być. Jak się zapytasz rodziców, to pewnie rodzice ci wytłumaczą, że jeżeli mieli starszego czy młodszego brata, to zawsze był ogień, tak? Więc tutaj niestety, tu chyba że nie wiem, zostanie to przełamane i będziecie się kochać jak prawdziwe rodzeństwo, tak?
Ale no niestety, no, czasami jest tak, że pomimo, że jesteście rodzeństwem, to no, kłótnie zawsze są, tak? No, ale ja z moją siostrą bardzo dobrze się dogadywałem i nadal dogaduję i jest naprawdę spoko, słuchajcie. Tylko z bratem zawsze miałem kosę tak zwaną. Mój beef, Marika, Kasia, Maja i Nina. No i pięknie. I pięknie. No i sympatia. Łomatko, ktoś mi tutaj próbuje gustu. <laughs> Sympatią. Cieszę się, że wam się podoba. Słuchajcie, nie będę sztywny, jak taki prawdziwy rodzic. Ty zrób to, ty zrób tamto, ty coś tam, ty coś tam. Nie, nie będę, bo to nie ma sensu was. Seba wyszedł z podziemia. Siema, byłem w podziemiu, ale już jestem. Mówiłem, że będę, mówiłem, że wracamy pełną parą, z radością, z dużą energią i z wszystkim. Znaczy z piwnicy. <laughs> Ale nie, no wczoraj byłem w piwnicy mojej, w moim garażu i jak wtedy, kiedy są komary, to ja idę do garażu. Witam serdecznie. Dzień dobry, Robercie. No i pięknie, no cieszę się, że jesteście, że wpadacie, że chcecie porozmawiać. Renia coś tam mówiła, że wczoraj miała fajny dzień, ale nic więcej nie napisała. Nie wiem, o co chodzi. Pani Renatka obecna na czacie. <laughs> Aha, Robert tam smali cholewy. Chcecie porozmawiać, chcemy się wyzywać. To do... A, Adam Gawron. Adam, znasz zasady, dziękuję, dobranoc. O. Adam Gawron trafił chyba nie na ten live, gdzie powinien. Tutaj siebie szanujemy, rozmawiamy, śmiejemy się. Jak kiedyś skaleczyłem się na rurze, łomatko, w spacer szkolny. No to niestety, czasami tak jest. Jak byłem ostatnio troszkę przygaszony, to jak zaczęliście sypać sucharami, to się uśmiałem po uszy. <laughs> I za to was lubię, że w takiej sytuacji, kiedy ja jestem trochę, wiecie, taki czasami, no bo ja też czasami, wiecie, mam swoje jakieś tam, nie wiem, zmęczony jestem. Cześć, Ariel. To fajnie, jak czasami mnie atakujecie jakimiś pozytywnymi myślami, wspieracie mnie, jest zarąbiście, dziękuję. No mówię, no ostatnio takie siedziałem, albo to było zmęczenie, albo przygaszenie takie, ale ktoś, czekaj, teraz nie pamiętam kto to, zaczął te sucharem walić, tak?
<laughs> Dobra, może za głośno mówię, przepraszam, ale taki dużo mam euforii w sobie dzisiaj, taki uśmiechnięty, zadowolony jestem. Ile ja mam lat, Hanusiu? No to strzel, poproszę. Ostatnio się dowiedziałem, że na YouTubie wyglądam starzej aniż w rzeczywistości. A? Można? <laughs> Wiem, że w okularach wyglądam jak stary kapeć, jak taki stary grzyb, ale muszę. Ja mam 9. Wow, Hania ma siema. Siema, siema, Wiaterek, cześć. Agnieszka twierdzi, że mam 52 lata. Mój Boże! How dare you, Agnieszka? Aż tak stary to ja nie jestem. Wiem, że jestem stary, bo to z automatu. Jak wy macie... Czekajcie. Wiem, bo wy jak mając 10, 15, 20 lat widzicie z takiego starego ramola jak ja, to myślicie, Boże, jakie wapno, nie? Pozytywna energia. No, ja się zasika. <laughs> To pieluchę trzeba ubrać. <laughs> No i w każdym bądź razie, wy jak widzicie takiego kapcia jak ja, nie? To mówicie, Boże święty, co za ramol, nie? A ja widzę takie kapci w moim wieku i sobie myślę, nie, no oni są jeszcze całkiem świeży, nie? 45, no nie, no Gusta, może, no trafiłeś prawie że idealnie, nie? 43. Pozytywna energia. Słuchajcie, jeżeli mi tego zabraknie, to przysyłajcie mi trochę. Ja też potrzebuję. Telefon siostry. Ja mam 18, ale telefon siostry. Spoko. Agnieszka. No i pięknie. Ja mam 18. A niektórzy są tutaj na czacie, choć się nie przyznają, są w podobnym moim wieku. Co ty gadasz, Sebastian, wyglądasz młodo. Ta, wyglądam młodo, ta, ta. No, a niektórzy dają mi 50 lat. Dajcie spokój, nie? <laughs> Dziś w szkole oglądałem go, w głowie się nie mieści. O matko, co to jest? To trzeba mieć dużą głowę, żeby się zmieściło, moi mili. Najważniejsze to pozytywne nastawienie, słuchajcie. Jeżeli rano wstajecie lewą nogą albo prawą, razem zaraz w lewą. Gusto jest jeść, gusto, ja jestem tak ostrożny, że nawet sobie nie wyobrażasz jak. Zofia, ile mam lat? Zofiu, ja mam 43 lata. Jestem stary kapeć. <laughs> Wiem, wiem, zachowuję się całkowicie inaczej niż na osobę w tym wieku, ale no co mam wam powiedzieć?
Czasami tacy ludzie są i nic na to nie poradzicie, moi mili. O, przepraszam. O, tutaj. Nic na to, moi mili, nie poradzicie. Czasami tak już jest. O, ale pogoda ładna się zrobiła. O, nawet mój syn chyba siedzi i czeka na mnie. No. Dzień dobry, panie O, dzień dobry, Mariuszu. Boże, jak pięknie, jak miło, cieszę się niezmiernie. W głowie się nie mieści, ogląda, tak. Ja ram. No. Co tam jeszcze pisaliście? Gusto? Zofia Zalewska pytała się, ile mam lat. No. A teraz wyglądam tak inteligentniej, nie? No powiedzcie, że tak. Że wyglądam tak na 35 i taki w ogóle, wiecie, nie? No, wiadomka, nie? Nie, żartuję sobie oczywiście. O, mój syn właśnie mnie chyba zauważył. Ja muszę uciekać, słuchajcie. Okulary, tak. Agnieszka 500 mówi, że 500 mam lat. Miłość. Dobra, trzymajcie się, bo muszę kończyć, bo mój syn leci. Do zobaczenia. Dziękuję, że wpadliście. Łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek. I bądźcie pełni energii. Cześć wam. Dobranoc.